Są takie mecze, proszę Państwa, które nie trzeba zapowiadać w żaden sposób efektowny. Po prostu same się zapowiadają przez swoją markę, przez swoją renomę i wielkość drużyn, które w nich występują. Takim meczem niewątpliwie jest Der Klassiker. Takim meczem jest niewątpliwie Superpuchar Niemiec, na który zapraszamy bardzo serdecznie w składzie.
Mateusz, Mateusz, co wita Państwa?
I Wojciech Anyszek, Kobel. Dość spokojne wybicie tej piłki, jest jednak podanie no, idealne wręcz do Moukoko. Moukoko powalił rywala bez faulu. Moukoko zagranie do Haalanda. Haaland bierze na ścianę rywala. Jednak jest doskonale ustawiony Upamecano. Jeszcze próbuje Borussia. Jest piłka w środku pola. Bellingham. Bellingham w pole karne. Reus, szansa, Reus kapitalnie Neuer. Ależ to była szansa dla B V B, ale doskonale wystawił tam nogę Manuel Neuer.
Akcja kolegów z reprezentacji, już jeden były, drugi obecny reprezentant Niemiec, ale też fantastyczne podanie otwierające do Reusa. Zgubiony tutaj Niklas Süle. Reus mógł to, powinien to trafić, no ale od czego no, jest przecież Manuel Neuer, od czego on ma nogi. Jeden z najlepiej grających nogami bramkarzy w historii futbolu. Teraz fantastycznie broni tą sytuację, nie ma co się oszukiwać sam na sam. Fakt faktem upadał na tej śliskiej murawie Reus, ale teraz będzie rzut rożny i szansa dla Borussii. Niesamowicie zbudowany, to też mu pomaga w tym szybkim bieganiu. To pokazuje, że pomimo tej wysokości, te długie nogi, tego dobrego zmasowania, naprawdę jest świetnie przygotowany szybkościowo. A Bolt oczywiście, że ten rekord pamiętam, dwanaście lat temu, dziewięć pięćdziesiąt osiem, a teraz akcja Borussii.
Teraz uwaga, szansa, gol! Gol Moukoko! jeden do zera, ale spalony jednak niestety. Niestety spalony dla tego chłopaka, ależ miał radość Youssoufa Moukoko, ten szesnastolatek, ale jednak był na spalonym, czy tak rzeczywiście było? Tak, teraz może za chwilę Mateusz Coman.
To jest to Erling Haaland.
Jest szansa dla, dla Bayernu, Coman, ładnie nawinął rywala Coman. Jest piłka w środek pola karnego, tam jeszcze Lewandowski! Ale jednak nie było strzału na bramkę. Jeszcze Bellingham. Zagranie teraz po linii bocznej w kierunku Haalanda, jednak dobrze broni Niklas Süle, Alphonso Davies. Jeszcze Bayern, Goretzka, Goretzka, zagranie za linię obrony, Gnabry. Serge Gnabry, to jest często raz, gdzie właśnie te za linię obrony podania są tutaj widoczne. Strzał i gol! I gol dla Bayernu, Robert Lewandowski, ależ to pięknie wykończył. I jest trafienie bombera z Polski.
Robert Lewandowski prosto z Polski się nie zatrzymuje, prosto z Polski do Dortmundu. Wraca tutaj na swój stadion, na stare śmieci i teraz zdobywa bramkę przeciwko Borussii Dortmund w Der Klassikerze. Przypominałem ten Der Klassiker z tego roku. Robert z hat-trickiem, teraz Robert z bramką. Ileż to on ma tych bramek w Der Klassikerze, ale nie ma co się oszukiwać. Niedokładne zagranie Borussii Dortmund, bardzo dobrze przechwyciła to linia defensywna Bayernu, później przeniesienie do prawej strony, później do lewej. Tutaj Gnabry zakręcił rywala, dośrodkował nabiegającego Lewandowskiego, a ten głową zdobywa mnóstwo bramek i także teraz posyła koło bezradnego Kobela, radość polskiego napastnika, ale fakty są też takie, że tutaj sporo błędów Borussii Dortmund się wkradło i po prostu tylko czekał Bayern, aż ten błąd będzie takim największym, który będzie można wykorzystać. To była pozycja spalona, ewidentnie tutaj wracał z niej, no ale nie zdołał uciec, bardzo dobrze się tutaj e, zatrzymał i teraz jest zmiana i się wcale nie zdziwię, jak to Coman schodzi, tak jest i pociągnę szybko Wojtek. E, ja zauważyłem, jak on schodził do szatni utykając, bardzo mocno utykając na lewą nogę i on to cały czas robi od początku. Nie udało się tego zażegnać i jest zmiana.
Tak, a to jest taki notoryczny jego przypadek. Teraz akcja Borus Bayernu. Jest okazja Lewandowski, jeszcze szansa dwa zero! dwa zero, kapitalna akcja Davisa z lewej strony zakończona bramką Müllera.
Fantastycznie tutaj tym razem oddał ten, który zawsze dawał do Lewandowskiego, czyli Lewandowski dał Müllerowi i ten zamyka na dwa do zera. Tam jeszcze był drobny ping-pong, ale to wszystko bardzo dobrze, szybko, żywo wyglądało. Od tej zmiany minęło dosłownie siedem sekund do szybkiej piłki na lewej stronie. Kapitalne otwierające podanie od właśnie Sané. Teraz też poprawiał to wszystko, tam nie było pozycji spalonej też Robert Lewandowski i domykał to wszystko, rzecz jasna Müller tak nie zagrał piętką jeszcze po nodze Kobela.
Nie, to było przepuszczenie. To było celowe zagranie Lewandowskiego, mam wrażenie. On to przepuścił idealnie.
Tak, tak, tak. On nie chciał strzelać, on podawał Müllerowi i to wyszło mu perfekcyjnie, tak więc gol i asysta w, w Der Klassikerze.
On właściwie zmylił tym takim ruchem nad piłką Gregora Kobela, który potem nie wiedział już co zrobić, a Müller tylko dobił piłkę. No i jest dwa do zera już dla Bayernu w tym meczu na Signal Iduna Park. Akanji tam wraz z Moukoko. Jeszcze zagranie w kierunku do w kierunku Haalanda. Haaland ma szansę. Jest Haaland. Haaland. Haaland jest dwa jeden! Jest dwa jeden! Ale chyba nie. Spalony.
Spalony.
Tak jest. Aczkolwiek.
Znowu nie chciałem ci się, Wojtek, wcinać słowo, ale znowu widziałem, że on był za bardzo wysunięty. Stoi, to jak Filippo Inzaghi, ty pamiętasz.
Aczkolwiek, no, tak nie wydaje mi się.
To jest tak jak Inzaghi, pamiętasz?
Oczywiście.
Też minimalnie, minimalnie. I V A R wychwytuje, że tak, a sędzia kiedyś w latach dziewięćdziesiątych, na początku dwutysięcznych mówił, że Inzaghi nie był. No sprawdzimy, poczekamy, ale, ale to był naprawdę stykowy spalony, chociaż ruch był, więc na pewno będzie to sprawdzane, ale nie, już to sprawdził Sasza.
Tak.
No i będzie tutaj wznowienie od rzutu wolnego. Też to było pokazanie, że Bayern nie jest bezbłędny, że to było takie przede wszystkim wypuszczenie Haalanda, na jakiego nie mogą sobie pozwolić, bo on był na minimalnym spalonym, ale jak on by ruszył w linii, tak czy siak zrobiłby sobie równie wielką przewagę, a w sytuacji sam na sam Haaland się nie myli.
Zdecydowanie to jest naprawdę znakomita postawa Haalanda. Mimo że ten spalony był tak, to jednak naprawdę trzeba powiedzieć sobie otwarcie. Ta akcja była bardzo imponująca mimo tego spalonego. Bellingham. Jude Bellingham. Nico Schulz. Jest cały czas przy piłce teraz Borussia. Axel Witsel. Nie oddają piłki zbyt szybko Bayernowi w tej akcji.
Axel Witsel. Akanji. I Nico Schulz. Biega za nim jak cień niemalże teraz Leroy Sané. Akanji na prawą stronę, jest tam Reus. Jeszcze próbuje, z tego co widzę, Malen. Jeszcze strzał na bramkę i gol! Ależ kapitalny strzał Reusa! dwa do jednego dla Borussii. Bramka w tym momencie pada.
I kto ma to nieść, jak nie Marco Reus? Marco Reus, człowiek legenda dla Borussii Dortmund. Odchodzili Götze, odchodził Lewandowski, odchodzili wszyscy wielcy z Borussii. On zostawał przez całe życie, on dzierżył opaskę kapitana w wielu aspektach. Teraz ma prawo, ma radość, ma cieszenie się względem takim, że może ponieść Borussię do jeszcze jakiegoś comebacku, do wzniesienia się na wyżyny, do tego, by jeszcze odwrócić losy tego spotkania. Ależ jak pięknie uderzył, ta piłka kręciła się rotacją boczną, niemalże w samo okienko, nie był w stanie zainterweniować nawet Manuel Neuer. Rzucił się, poszedł na całość, ale też nie był w stanie obronić tej futbolówki. Marco Reus, mamy dwa do jednego i jeszcze będą emocje. Mówiłem dwa do jednego, to wynik dalej niebezpieczny.
To prawda, tym bardziej teraz cieszymy się, że będą emocje w tym meczu, że tu jednak jeszcze się będzie działo, że to nie jest zamknięte spotkanie, a tu jednak Borussia postawiła się Bayernowi, co zdobywa tę bramkę Haaland, jak teraz nakręca kibiców na to, żeby tę bramkę pomogli im zdobyć. Coś niesamowitego, jaką on ma energię, jaki on jest zabuzowany, a Goretzka gdzieś tam patrzy z tyłu, sobie pomyślał, no okej, no niech tak, niech tak macha tymi rękami, no ale co z tego, jak nic z tego nie, z tego nie będzie. Witsel teraz zagrywa do tyłu, chociaż pokazywał się wyraźnie tam Mo Dahoud, że jest na pozycji. Inny wariant jednak wybrał Axel Witsel, ale teraz błąd Bo Borussii, Lewandowski, Lewandowski trzy do jednego, trzy do jednego jest już chyba, no prawie po sprawie.
Dwie bramki i asysta, to jest dorobek Lewandowskiego w tym Der Klassikerze. On się nie zatrzymuje, siódma bramka, jeżeli chodzi o cały ten D F B Super Cup. No to jest naprawdę pokazanie mocy polskiego napastnika i znów na linii Haaland Lewandowski. Lewandowski będzie górą. Straszliwy błąd linii defensywnej Borussii. Prosty przechwyt tutaj Bayernu. Odegranie tej piłki, nie ma mowy o pozycji spalonej. Lewandowski stanął oko w oko z Kobelem. On się tutaj nie pomylił. On się zapytał bramkarza, w który róg. On zobaczył, że Kobel jest położony i się cieszy. I jest radość, i jest prawdopodobnie po meczu. trzy do jednego i kolejna bramka Roberta Lewandowskiego do statystyk. Już trzecia w tym sezonie.
Fenomenalnie teraz wykorzystał ten no, koszmarny błąd Akanjiego. Robert Lewandowski, no zagrał koszmarnie Akanji w tej akcji. Tak nie powinno się wykonywać takich zagrań, po prostu no nie rozumiem, co teraz zrobił Manuel Akanji, chociaż teraz taki podobny błąd chciał popełnić Süle. Jednak był szybszy w tej sytuacji Manuel Neuer.